Adam Wardziński wygrał Mistrzostwo Świata i Grand Slam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Polak wygrał cztery walki i po raz trzeci w tym roku pokonał Leo Ferreira w finale i obronił tytuł Mistrza Świata I B J J F z ubiegłego roku, stając się tym samym pierwszym Europejczykiem, który tego dokonał. Niestety był to jedyny medal zdobyty przez Polaków podczas tegorocznych Worldsów. Akademia Gorila i Team Jitsu kropka P L dołączają do Team Battle na Solcie. Stołeczna ekipa z kapitanem Pawłem Jaworskim to jeden z faworytów do wygrania i zgarnięcia nagrody pieniężnej o wartości dziesięć tysięcy złotych. Organizatorzy przyznali naszemu portalowi dziką kartę, z której stworzyliśmy drużynę składającą się z młodych i utalentowanych zawodników z całej Polski wraz z kapitanem zespołu Karolem Kanią na czele. Team Battle i zawody Sol trzynaście odbędą się już czternastego czerwca w Opolu, a transmisja będzie dostępna na YouTubie W K Dzik. Ffion Davies wygrywa z Adele Fornarino w walce wieczoru na U F C Fight Pass Invitational jedenaście. Walika wygrała z aktualną podwójną mistrzynią świata A D C C po bardzo bliskiej walce, a na gali swoje walki wygrywali również William Tuckett, Anna Vieira czy Mason Fowler. Craig Jones potwierdza stworzenie czteroosobowej dywizji kobiet podczas C J I dwa. Australijczyk potwierdził, że zwyciężczyni zgarnie sto tysięcy dolarów i będzie to najwyższa nagroda pieniężna w historii kobiecego jiu-jitsu. C J I dwa odbędzie się już trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Las Vegas. Paweł Jaworski zawalczy w superfighcie z mistrzem Europy I B J J F Manuelem Pilato już ósmego czerwca we Włoszech. Kacper Siemion zawalczy z Andrim Tretukiem podczas gali Grand Hook w Berlinie już dwudziestego ósmego czerwca, a Wiktor Szczepaniak zawalczy z Adamem Zygą podczas turnieju Koledzy Cup już trzynastego lipca w Katowicach. Natomiast odwołana została walka o pas wagi piórkowej na Polarisie pomiędzy Kate'em Krikorianem i Ashem Williamsem, a w ostatni weekend Szymon Kasprzyjski wygrywa taktorowem z Oliwierem Szczygłem na gali Oświęcimski Wieczór Walk. Mateusz Gamrot powraca po kilku dobrych miesiącach przerwy i pewnie wygrywa z Ludowitem Kleinem przez jednogłośną decyzję sędziów w co-main evencie gali U F C on E S P N. Polak po świetnym pojedynku wyzwał do walki między innymi Paddy'ego Pimbletta. Zostając przy M M A, Adam Niedźwiedź zawalczy po raz kolejny w K S W. Grappler z Katowic zawalczy z Adrianem Zielińskim na K S W sto osiem już dziewiętnastego lipca, a potem bardzo prawdopodobne wystartuje na europejskich trialsach A D C C, które odbędą się już szóstego września w Warszawie. A już dwudziestego ósmego czerwca uzdolniony grappler Oliwier Przerwa zawalczy na gali T F L z Oskarem Bugą w kolejnej walce semi-pro. Bardzo dziękujemy za wsparcie naszym partnerom Manto, najlepsza odzież do uprawiania sportu walki, producent zdrowej żywności Diet Food i catering dietetyczny na smak. W weekend opublikowaliśmy aktualizację zawodów B J J w Polsce na czerwiec i lipiec tego roku. Już jutro kolejny odcinek Jiu-Jitsu Show na naszym kanale na YouTubie. A w tym odcinku to już wszystko. Do usłyszenia za tydzień. Os!